Drodzy Państwo, wprowadzając w klimat dzisiejszego spotkania, proponuję obejrzenie krótkiego tańca w wykonaniu pary, pary dziewczyn z zespołu Kontra. Zapraszam serdecznie. Rozpoczniemy, proszę Państwa, częścią sportową. Na scenę zapraszam pana, panią Justynę Konior. Pani Justyna Konior jest zawodniczką Międzyszkolnego Klubu Sportowego Tempo w Kętach. Od dwa tysiące dziesiątego roku jest najlepszą lekkoatletką powiatu oświęcimskiego i jedną z najlepszych skoczki wzwyż w Polsce. Jako juniorka osiągnęła poziom pierwszej klasy sportowej P Z L A. Gratulujemy. Zapraszamy pana Tadeuszka, Tadeusza Łyska. Pan Tadeusz jest trenerem Międzyszkolnego Klubu Sportowego Tempo Kęty. Nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku prowadzi szkolenie lekkoatletyczne dzieci i młodzieży. Każdego roku jego wychowankowie odnoszą sukcesy na arenach lekkoatletycznych w całej Polsce. Szanowni Państwo, kolejny laureat to Marcin Potoczny, zawodnik uczniowskiego klubu pływackiego Unia w Oświęcimiu. Zapraszamy. Pan Marcin trenuje pływanie od dwunastu lat. Z roku na rok osiąga coraz lepsze wyniki sportowe w kraju i za granicą. Do tej pory wielokrotnie zwyciężał w Spartakiadzie Młodzieży. Jest kilkukrotnym mistrzem Polski juniorów oraz mistrzem Polski seniorów. W dwa tysiące czternastym roku został powołany do polskiej kadry narodowej. Zajął szóste miejsce na dystansie stu metrów stylem klasycznym w ostatnich mistrzostwach Europy. Gratulujemy serdecznie. I drodzy Państwo, w dziedzinie sportu czwarty laureat pan Piotr Karkoszka. Pan Piotr Karkoszka jest trenerem. Od wielu lat prowadzi sekcję kolarską w uczniowskim klubie sportowym Sokół Kęty. Najważniejsze wyniki z dwa tysiące czternastego roku to złoty medal w Mistrzostwach Polski oraz piąte miejsce w górskich Mistrzostwach Polski zdobyte przez Martę Lach oraz brązowy medal w górskich Mistrzostwach Polski zdobyty przez Magdalenę Zielińską, srebrny medal zdobyty przez Jakuba Jąkałę w ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w kolarstwie szosowym. Dobrze, dziękujemy serdecznie, proszę Państwa.
Drodzy Państwo, komisja, którą także powołał zarząd do rozstrzygnięcia tej niebywale oczywiście trudnej, ale ważnej kwestii, zaproponowała zarządowi przyznanie w tym roku pięciu nagród. Tak więc, proszę Państwa, nagrodę otrzymali i, i od razu też zapraszam przedstawicieli. Formacja tańca nowoczesnego Kontra. Formacja tańca nowoczesnego Kontra, duet Rozpoczął nasze spotkanie tej formacji. Istnieje od grudnia dwa tysiące szóstego roku, a kieruje nią pan Paweł Kaźnica, instruktor tańca, choreograf, trener. Grupa złożona jest z tancerek, które ciężko i wytrwale trenują, trenując wiele już osiągnęły, prezentując swoje taneczne umiejętności na konkursach i festiwalach. Ja powiem, żeby nie przedłużać, iż jedno z najważniejszych osiągnięć oczywiście to drugie miejsce na Mistrzostwach Europy Cheerleaders w Manchesterze. To jest jedna z tych nagród, a druga nagroda to pani Apolonia Maj, dyrektorka Oświęcimskiego Centrum Kultury. Zapraszamy. Pani Apolonia Maj związana jest z animacją i promocją kultury w Oświęcimiu od trzydziestu lat. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku pełniła funkcję zastępcy kierownika do spraw merytorycznych w Zakładowym Domu Kultury Chemicznych w Oświęcimiu. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesiąt sześć kierowała działalnością tej jednej z największych na Podbeskidziu placówek kultury. Jest także dyrektorem Międzynarodowego Festiwalu Filmów Nieprofesjonalnych Kochać Człowieka, komisarzem Ogólnopolskiego Biennale Fotografii Kochać Człowieka, koordynatorem Oświęcimskiej Estrady Tygodnia Kultury Beskidzkiej. Poprosimy teraz przedstawiciela lub przedstawicieli Towarzystwa Miłośników Kęt. Jest z nami pan prezes, pan Kazimierz Górski. Towarzystwo Miłośników Kęt powstało w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Towarzystwo od, towarzystwo od początku imprezy uczestniczy w wydarzeniach kulturalnych. Wydało opracowanie historii Kęt autorstwa pana Władysława Droździka, które jest bestsellerem. Aktywnie uczestniczyło w tworzeniu Muzeum imienia Aleksandra Kłośnickiego w Kętach. Towarzystwo było pionierem działalności wydawniczej dotyczącej zachowania dziedzictwa kulturowego regionu, jak również działalności społecznej i kulturalnej. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku towarzystwo wydaje rocznik społeczno-kulturalny Almanach Kęcki. Działające już od trzydziestu sześciu lat towarzystwo pełni ważną i ponadczasową rolę w utrwalaniu, propagowaniu oraz ochronie dziedzictwa kulturowego, społecznego gminy. Szanowni Państwo, i kończymy znowuż tanecznie. Formacja taneczna Efekt. Formacja taneczna Efekt od dwa tysiące siódmego roku występuje w krajowych i międzynarodowych konkursach i festiwalach tańca, zajmując ponad dwadzieścia razy pierwsze miejsca. Dzisiaj do cechu, przechodząc przez hol, zapewne zauważyli Państwo takie inspirujące rzeźby. To wszystko dzieło pana Remigiusza Durka. Oczywiście to jest tylko mała prezentacja jego bardzo bogatego dorobku. Wychodząc, proponuję jeszcze raz szczególnie zwrócić uwagę na te bardzo inspirujące, ciekawe i wymowne dzieła. Zapraszamy pana Remigiusza.
Pan Remigiusz jest artystą rzeźbiarzem. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku ukończył z wyróżnieniem Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie na Wydziale Rzeźby. Jest członkiem Związku Polskich Artystów i Plastyków w Katowicach. Od początku swojej zawodowej działalności artystycznej tworzy w brązie, projektując i odlewając rzeźby, płaskorzeźby, statu-, statuetki, medale oraz formy, y, użytkowe. I dla nas, proszę Państwa, pan Remigiusz także pewną formę użytkową, y, stworzył, odlał i zaprojektował.
Pierwszy raz dostaję statuetkę, norm, rzeźbę, którą zrobiłem sam. A ja do domu byle czego nie przynoszę. W sztuce nie ma samozadowolenia. Jeżeli ktoś mówi, że jest wspaniały, to znaczy, że jest koniec z jego sztuką.
Dzień dobry Państwu. Po pierwsze to czuję się zaszczycona i wyróżniona i bardzo dziękuję za tę nagrodę wszystkim, którzy się do niej przyczynili, czyli wnioskodawcy pani dyrektor Muzeum Zamek w Oświęcimiu Violetcie Oleś, która złożyła ten wniosek, kapitule nagrody zarządowi, i panu staroście i całej Radzie Powiatu, a także, a może przede wszystkim moim współpracownikom, koleżankom i kolegom z Oświęcimskiego Centrum Kultury, z którymi mam przyjemność na co dzień pracować. Drodzy Państwo, ta nagroda ma dla mnie szczególne znaczenie, ponieważ otrzymuję ją w środowisku lokalnym, w którym przyszło mi realizować się zawodowo ponad trzydzieści lat i mogłoby się wydawać, że te nagrody, które przychodzą z Warszawy, są ważniejsze. To nieprawda. Jeżeli zostaje się zauważonym tu na miejscu, to to szczególnie cieszy. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję w imieniu wszystkich, mam nadzieję, nie przekroczę swoich kompetencji, jeśli podziękuję w imieniu wszystkich nagrodzonych w dziedzinie kultury. I szczerze gratuluję wszystkim, którzy dzisiaj zostali wyróżnieni, a tancerkom i instruktorowi zespołu Kontra powiem, jestem z Was dumna. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Pan Przewodniczący, zapraszamy.
To przede wszystkim gratulujemy wszystkim, natomiast tak mi się skojarzyło tutaj, mówiąc o sporcie i o kulturze, że tak jak grecka antyczna kultura niosła ideał równomiernego rozwoju ciała i ducha, to dzisiaj powiat oświęcimski jest taki równomierny, taki kolakagatios, jak mówił, mówi język grecki. I myślę, że to jest najlepszy dowód, największa duma powiatu oświęcimskiego, mieć takie atuty, jakie dzisiaj tutaj w postaci tych wszystkich nagrodzonych osób były. Ale myślę, że gratulując tym osobom, myślę, że w imieniu zarządu i wszystkich radnych i całej rady, myślę, że należy też podziękować może przede wszystkim tych, których tu nie widać, czyli przede wszystkim rodzicom, babciom, bez których by pewnie nie było tych wszystkich sukcesów, bo nie poświęcaliby swojego czasu, i przede wszystkim trenerom, wszystkim ludziom, którzy są zaangażowani, tutaj pięknie wymalowane tancerki, make-up. Więc wszystkim, wszystkim jeszcze raz dziękujemy, że doprowadzili do tych sukcesów. Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
Proszę, tak, proszę pana Kazimierza Brzóskę, przedstawiciela, a później panią prezydent, panią Marię Petlewską.
Pani prezydent, panie burmistrzu, panie wójcie, panie starosto. Przede wszystkim bardzo chciałem podziękować za wyróżnienie naszego towarzystwa. Kilka słów powiem. Towarzystwo istnieje od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, kiedy to było huczne uroczystości w Kętach z okazji siedemsetlecia naszego miasta.
Dziękuję Wam pięknie za to, że nie marnujecie własnych talentów, którym Was obdarzono, że dzięki tym talentom ta cząstka ziemi, jaką jest ziemia oświęcimska, jest piękniejsza i lepsza. Życzę wszystkiego dobrego, realizacji w swojej działalności sportowej, kulturalnej. Wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz gratuluję.
Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie przeczytać list, jaki skierował na ręce pana starosty, a oczywiście adresowany do wszystkich Państwa pan marszałek województwa Marek Sowa. Szanowny Pan Zbigniew Starzec, starosta oświęcimski. Szanowny Panie Starosto, serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystą Galę Kultury i Sportu, podczas której zostaną wręczone nagrody za osiągnięcia w dziedzinie sportu oraz kultury. Niestety z powodu udziału w posiedzeniu Komisji Regionów w Brukseli nie mogę spotkać się z Państwem. Dlatego chcę tą drogą przekazać słowa uznania dla wszystkich osób i instytucji, które znalazły się w gronie laureatów wyróżnień, będących wyrazem wielkiego uznania dla ich osiągnięć i działalności. Z wyrazami, z wyrazami szacunku, Marek Sowa.